Pewnego lipcowego popołudnia trójka przyjaciół Marta, Krzysiek i Dawid zdecydowała się wynająć urokliwy, odcięty od cywilizacji domek nad jeziorem w mazurskich lasach, chcąc uciec od miejskiego zgiełku i problemów dnia codziennego. Miejsce wyglądało na idealne, spokojne, otoczone sosnami, z pomostem wychodzącym na gładką taflę wody, w której odbijały się purpurowe zachody słońca. Jednak już pierwszej nocy wydarzyło się coś, co wywołało niepokój. Dawid obudził się dokładnie o 3:11 nad ranem, przekonany, że ktoś stoi przed jego łóżkiem, choć nikogo nie było. Następnego dnia na piasku przy pomoście pojawiły się dziwne odciski stóp bose, z nienaturalnie długimi palcami, mimo że nikt z nich jeszcze tam nie był. Marta, z zamiłowania dokumentalistka, zaczęła nagrywać wszystko telefonem i szybko odkryła, że nagrania w nocy się zniekształcają, dźwięki stają się zgrzytliwe, a obrazy jakby poruszane przez coś niewidzialnego. Każdej nocy sytuacja się pogarszała, ich sny stawały się wspólne i identyczne, śnili o kobiecie z mokrymi włosami zakrywającymi twarz, wychodzącej z jeziora i wskazującej na nich bladym palcem. Gdy zapytali sąsiada, starszego rybaka, o historię domku, ten natychmiast przestał mówić i zamknął drzwi przed ich nosem. Wieczorem Marta znalazła pod drzwiami domek starą kartkę z dziecięcym pismem: nie rozbudzaj jej, bo nie odejdziesz. Początkowo uznali to za ponury żart, ale tej samej nocy ich łódka została przecięta na pół, jakby jakimś ostrym narzędziem, mimo że nikt nie miał dostępu do zamkniętego hangaru. Krzysiek zauważył też, że poziom wody w jeziorze każdej nocy dziwnie się podnosił, jakby coś spod spodu próbowało się wynurzyć. Napięcie rosło, Dawid zaczął mówić przez sen kobiecym głosem, a Marta miała na ramieniu głębokie zadrapanie, choć spała sama. Kiedy próbowali wyjechać, samochód nie odpalał, a ich telefony były całkowicie rozładowane, mimo że ładowali je godzinę wcześniej. Nagraną przez Martę nocna sekwencja ujawniła coś przerażającego, kamera uchwyciła moment, w którym postać wynurza się z jeziora i przylega twarzą do szyby sypialni z oczami zupełnie czarnymi, bez źrenic i uśmiechem rozszerzającym się nienaturalnie aż do uszu. Marta zemdlała, a Krzysiek w panice wybiegł do lasu i zaginął na kilka godzin. Gdy wrócił, był pokryty błotem i powtarzał tylko jedno słowo: przebacz. Po wydarzeniach tamtej nocy atmosfera w domku stała się nie do zniesienia, niczym gęsta mgła pełna strachu, która przesiąkała każdy kąt i każdy oddech. Marta była wycieńczona psychicznie, a Krzysiek, mimo że fizycznie obecny, mentalnie wydawał się być gdzie indziej, jego spojrzenie było puste, a odpowiedzi urywane, jakby przebywał w dwóch rzeczywistościach naraz. Dawid, który wcześniej wydawał się najbardziej sceptyczny, zaczął obsesyjnie przeszukiwać internet, książki i lokalne fora, aż natrafił na legendę związaną z jeziorem. Podobno na początku XX wieku utopiła się tu kobieta imieniem Klara, która w przypływie rozpaczy rzuciła się w wodę wraz z nowonarodzonym dzieckiem. Według miejscowych wierzeń, jej duch miał nawiedzać tych, którzy zakłócą ciszę jej wiecznego snu, a domek nad jeziorem został zbudowany dokładnie na miejscu, gdzie rzekomo znajdowała się jej chata.
Marta odkryła w piwnicy domku stary dziennik, z przegniłych stron wystawały zakrwawione kawałki materiału, a wpisy kończyły się słowami: i nie pozwólcie jej mówić. Gdy przemówi, nie przestanie. Tymczasem na zewnątrz zaczęły dziać się rzeczy, które przekraczały granice rozumu, zwierzęta w lesie uciekały w jednym kierunku, jakby coś je przepędzało, a woda w jeziorze przybrała sinawy kolor i wydzielała zapach gnijącego mięsa. Gdy Marta i Dawid próbowali uciec pieszo do najbliższego miasteczka, usłyszeli z oddali kobiecy śpiew melancholijny, przeszywający i niemożliwy do zignorowania. Nogi odmawiały im posłuszeństwa, jakby coś zatrzymywało ich przy brzegu. Nagle Krzysiek wrócił sam z siebie, ubrany w przemoknięte ubrania, mówiąc głosem, który nie był jego własnym. Ona nie chce was skrzywdzić. Chce jedynie być słyszana, powiedział, zanim z jego ust zaczęła wypływać woda, mimo że wcześniej nie pił ani kropli. Zapanowała panika, Dawid zaczął krzyczeć i uderzać Krzyśka, ale jego ciało rozpadło się w błoto, pozostawiając po sobie jedynie ubrania. Marta rzuciła się do ucieczki, ale wpadła w błotnisty dół, z którego wyciągnęła ją zimna, kobieca dłoń. Obudziła się nagle w szpitalu, okazało się, że została znaleziona naga i nieprzytomna na środku drogi kilkanaście kilometrów od jeziora. Dawida i Krzyśka nigdy nie odnaleziono. Jej telefon leżał przy niej, a ostatnie nagranie, które tam się znajdowało, przedstawiało Martę trzymającą kamerę, z nieruchomym uśmiechem na twarzy, mówiącą wprost do obiektywu głosem zupełnie obcym: nie uciekaj. Już jesteś moja kropka. Lekarze stwierdzili u niej zespół stresu pourazowego, ale Marta do dziś nie odzyskała pamięci z tamtych dni. Domek został spalony miesiąc później przez nieznanych sprawców, jednak mieszkańcy pobliskiej wioski twierdzą, że nocą wciąż słychać z jeziora śpiew. A co gorsza, nowy domek, budowany przez inwestora w tym samym miejscu, w tajemniczy sposób zawalił się 3 razy. I tylko jedna rzecz pozostała nietknięta, stary, zbutwiały pomost, który podobno wcale nie został zbudowany przez ludzi. W środku sierpnia, kiedy słońce paliło najmocniej, a kukurydziane pola pod Lublinem rozciągały się jak złote morze aż po horyzont, 4 nastolatków Kuba, Ewelina, Patryk i Zosia wybrało się na weekend do dziadków Kuby, by oderwać się od technologii, miejskich problemów i zbliżających się egzaminów. Gospodarstwo było stare, pachniało sianem, kurzem i czymś jeszcze, trudnym do opisania jakby wilgotną ziemią po burzy, która nigdy nie przeszła. Wujek Kuby, który opiekował się polem, ostrzegł ich przed zapuszczaniem się zbyt daleko w kukurydzę, w nocy nie wchodźcie. Tam coś się gubi, a nie wszystko wraca. Uznał to za lokalny folklor, ale już pierwszej nocy coś zaczęło się dziać. Patryk obudził się o 2:43, słysząc delikatne szepty dochodzące zza okna, jakby dzieci bawiły się w chowanego.
Gdy wyjrzał, zobaczył wśród łodyg kukurydzy coś, co wyglądało jak postać niska, kucająca, z dużą głową, która odwróciła się w jego stronę i momentalnie rozpłynęła w ciemności. Nazajutrz, gdy opowiedział o tym reszcie, Ewelina wspomniała, że jej telefon zrobił sam z siebie zdjęcie o tej samej godzinie. Był to zamarzany, poruszony obraz, ale w tle widać było sylwetki, które wyglądały na zbyt wysokie, by były ludzkie, i zbyt chude, by być strachami na wróble. Zosia, której siostra zaginęła 3 lata wcześniej podczas letnich żniw, zbladła i wyznała, że miejsce to wygląda identycznie jak to z jej snów. Kuba natomiast próbował racjonalizować, być może ktoś próbuje ich przestraszyć, może to bezdomni albo dzieciaki z pobliskiej wsi robią sobie żarty. W dzień wszystko wydawało się normalne, pole szeleściło na wietrze, niebo było czyste, a dziadek spokojnie naprawiał płot. Ale nocą, nocą kukurydza żyła własnym życiem. Drugiej nocy Patryk zaginął. Wyszedł tylko na chwilę na syku, ale już nie wrócił. Ich krzyki odbijały się od ścian roślin, ale nie dawały echa. Kuba wpadł w panikę i zaczął przeczesywać pole z latarką, ale bateria padła, jakby coś ją wysysało. Wtedy usłyszał kroki, nie swoje tuż za sobą, szybkie i lekkie. Odwrócił się, ale nikogo nie było. Ewelina krzyczała jego imię, aż nagle coś spadło z góry, to była czapka Patryka, porwana, z wygnięcionym daszkiem i czymś, co wyglądało jak odcisk 3 palców wypalony na materiale. Gdy wrócili do domu, dziadek milczał, tylko podał im stary album ze zdjęciami. Na jednym z nich, sprzed 30 lat, stała piątka dzieci, a pod spodem podpis: ostatni raz razem przed zniknięciem Tomka. Kuba nie pamiętał, by wujek miał brata. Zosia spojrzała na zdjęcie i szeptem powiedziała, to ten sam, który śni mi się co noc. Mówi, nie wracajcie na pole. Już nie jesteście sami. Kropka. Ale to było za późno. Ewelina odkryła, że w jej telefonie wszystkie zdjęcia z ostatnich dni zostały zastąpione jednym obrazem, ogromnym okiem wśród liści kukurydzy, z odbiciem ich czwórki w źrenicy. Oko wyglądało jak ludzkie, ale za duże, z pionową źrenicą, jak u węża. Kolejne godziny po zniknięciu Patryka zamieniły się w koszmar, z którego nikt nie mógł się wybudzić. Pole kukurydzy stało się labiryntem nie do przejścia, nie do zrozumienia. Ewelina próbowała dodzwonić się na policję, ale każda próba kończyła się połączeniem z nieznanym numerem, który po chwili milczenia szeptał tylko: on już tam jest. Teraz twoja kolej. Kuba próbował wydostać się na drogę, ale ścieżka, którą znali od dziecka, kończyła się ścianą kukurydzy, która nigdy tam nie rosła. Zosia natomiast zaczęła dostrzegać na polu znajome rzeczy stare, dziecięce zabawki, zakurzone buciki, a nawet zdjęcia jej zdjęcia, zrobione w ostatnich dniach, choć nikt ich nie wykonywał. Gdy noc zapadła na dobre, cała trójka zaszyła się w stodole, próbując przeczekać. To, co wydarzyło się później, do dziś trudno opisać. Z ciemności zaczęły wychodzić postacie. Nie chodziły.
Nie pełzały. Po prostu pojawiały się najpierw na granicy wzroku, potem coraz bliżej. Były wysokie, kościste, z twarzami przypominającymi coś między ludzkim szkieletem a maską zrobioną z ziemi. Miały długie palce, a ich ciała były porośnięte suchymi, czarnymi liśćmi. Jeden z nich stanął tuż przed stodołą i spojrzał na nich, nie mrugając. Patryk już jest z nami, powiedział nieludzkim głosem. Kuba rzucił się do ataku z siekierą, ale ostrze przeszło przez postać jak przez dym, który zaraz złożył się z powrotem w humanoidalny kształt. Ewelina zaczęła czytać fragment starego dziennika, który znalazła dzień wcześniej w domu dziadka. Były tam słowa przypominające modlitwę lub zaklęcie. W tym momencie stworzenia zaczęły syczeć, a powietrze zgęstniało, z ziemi wystrzeliły korzenie, które próbowały ich chwycić. Zosia wpadła w panikę, ale udało jej się wyrwać ze szponów jednej z tych istot, które oplatały ją czymś, co przypominało zasuszoną łodygę. Zaczęła krzyczeć, to są oni. Ci, którzy zniknęli. Oni zostali. Ich ciała są roślinami. Gdy Ewelina dokończyła inkantację, jedna z postaci rozpadła się na pył, który zasyczał w powietrzu. Pozostali rzucili się w ucieczkę. Dotarli do starej piwnicy pod domem dziadków, którą kiedyś Kuba omijał, bo dziadek mówił, że tam się nie schodzi. Tam właśnie znaleźli resztki dziecięcych ubrań, stare rysunki i drewniane tabliczki z imionami, wśród nich Tomek, Basia, Patryk i Zosia. Ostatnie imię było przekreślone. Wtedy zgasło światło. Na ścianie, w czerwonym świetle świecy, którą rozpaliła Zosia, pojawił się cień. Ale nie był ich. To był cień czegoś ogromnego. Czegoś, co od dziesięcioleci żyło pod polem. Czegoś, co karmiło się wspomnieniami, imionami, obecnością. Gdy krzyknęli, światło zgasło całkowicie. Obudzili się w środku pola kukurydzy sami. Każde w innym miejscu. Telefon Eweliny miał jedno nagranie, rozmazany obraz Kuby, który mówił bezdźwięcznie do kamery, z pustym wzrokiem. Gdy w końcu wrócili do miasta i opowiedzieli wszystko policji, potraktowano ich jak ofiary halucynacji po zatruciu grzybami lub dopalaczami. Ale Zosia nie spała już nigdy spokojnie, co noc słyszała głosy zza ściany. A kiedy ktoś próbował skosić pole, kombajn po prostu się zatrzymywał, jakby silnik bał się wejść głębiej. 3 lata później zaginął kolejny chłopak. Jego czapkę znaleziono z tym samym wypalonym znakiem. Od tego dnia dziadek Kuby nigdy więcej nie mówił o polu. Bo pewne rzeczy rosną, kiedy zapomnisz o nich. I wtedy są silniejsze niż kiedykolwiek. Gdy 30-paroletni Igor otrzymał list polecony z pieczęcią w kształcie sosny, nie spodziewał się, że wróci do miejsca, które próbował wymazać z pamięci. List zawierał zaproszenie do udziału w zamkniętym zlocie dla byłych uczestników obozu letniego Brzozowe Wzgórze, który funkcjonował tylko do 1997 roku, a potem został nagle zamknięty po niewyjaśnionym incydencie.
Igor był tam jako trzynastolatek. Pamiętał to lato jak przez mgłę upały, kąpiele w jeziorze, ogniska oraz coś, czego nie potrafił nazwać, ale co wywoływało ciarki do dziś. Zmarło wtedy dwóch uczestników, oficjalnie utonęli. Ale Igor pamiętał krzyki w nocy, dziwne znaki ryte na drzewach i wychowawczynię, która zniknęła tuż po ostatnim turnusie. Teraz, ponad 20 lat później, miał wrócić. Spotkał się tam z czwórką dawnych znajomych Martą, Adrianem, Pauliną i Staszkiem, wszyscy zostali zaproszeni tym samym listem. Obóz był opuszczony, ale w zaskakująco dobrym stanie. Domki miały kurz na parapetach, ale wyglądały, jakby ktoś w nich niedawno przebywał. Łóżka były zaścielone. Szafy pełne ubrań sprzed 2 dekad. Ktoś je konserwował, albo coś nie pozwoliło im się zestarzeć. Już pierwszej nocy wszyscy zaczęli mieć te same sny: dziecięcy śmiech, dzwonki w oddali i głos: wracajcie do lasu. Marta odkryła w jednym z domków stary pamiętnik. Należał do dziewczynki o imieniu Zuzia, która zginęła w 1997 roku. Ostatni wpis mówił: oni przychodzą tylko, gdy jesteśmy sami. I tylko ci, którzy pamiętają. Adrian znalazł swoje imię wyryte pod ławką w jadalni, mimo że przysięgał, że nigdy tego nie zrobił. Paulina zauważyła, że niebo nad obozem ma nienaturalny odcień szarości, nie zmienia się o zmierzchu, nie rozjaśnia o świcie. Staszek natomiast twierdził, że rozpoznał jednego z opiekunów, starego, łysiejącego mężczyznę w płaszczu, który nie powinien żyć. Bo zginął w lesie podczas tamtej tragedii. Gdy Igor postanowił zadzwonić po pomoc, telefon pokazał jedną sieć, we wzgórze 1997 roku. Wtedy zauważył coś jeszcze, data na jego zegarku przesunęła się wstecz. Była dokładnie taka sama jak w dniu, gdy opuścił obóz po tragedii. Zaczęli podejrzewać, że zostali wezwani nie przypadkiem, ale jako część jakiegoś rytuału, że ktoś lub coś potrzebuje ich powrotu, by dopełnić przerwane wydarzenia. W trakcie poszukiwań starych dokumentów trafili na mapę z zaznaczonym czerwonym krzyżem. Miejsce to nazywano ciszą. Poszli tam o zmroku. Znaleźli ślad ogniska, nadpalone zabawki oraz 5 maskotek, każda z nich miała zawieszkę z ich imionami. Nikt nie pamiętał, by kiedykolwiek je mieli. Gdy słońce zaszło, las zamarł. I wtedy znów usłyszeli to samo, co kiedyś, zabawa się nie skończyła. Czekaliśmy. A pod nogami zaczęła trząść się ziemia, jakby coś, co spało, właśnie się budziło. Ziemia pod ich stopami drżała coraz mocniej, jakby z wnętrza lasu coś się zbliżało nie ciałem, lecz pamięcią. Marta cofnęła się pierwsza, ale potknęła się o coś twardego, to była ludzka czaszka, niemal całkowicie zarośnięta mchem, z wbitym w czoło gwoździem.
Staszek próbował oświetlić otoczenie latarką, ale wiązka światła uparcie odmawiała rozświetlenia czegokolwiek poza kilkoma metrami. Nagle wszystkie zegarki i telefony zaczęły odliczać czas nie do północy, lecz do godziny 3:17 godziny, w której, jak przypomnieli sobie z gazet, zmarła Zuza. Kiedy licznik dotarł do końca, powietrze stało się gęste i nienaturalnie zimne, a z drzew zaczęły wypływać cienie postacie dziecięce, nieruchome, z oczami wyciętymi jak otwory bez dna. Jedna z nich podeszła do Pauliny, wzięła ją za rękę i powiedziała głosem, który nie pasował do żadnego dziecka: nie pamiętasz, co zrobiłaś. Ale my pamiętamy. W tym momencie w głowie Igora pojawiła się fala wspomnień nagła, brutalna, niczym projekcja wbijana do umysłu siłą, obóz w 1997 roku, gra w chowanego, zgubione dzieci, płacz, panika i Zuza, która zginęła nie przypadkiem, lecz została zamknięta w piwnicy przez dla zabawy. To oni ją tam zostawili. Opiekunowie myśleli, że dziewczynka uciekła. Ale ona umierała przez dni sama, wołając ich imiona. Z czasem ich młodzieńczy mózg wyparł prawdę, stworzył fałszywe wspomnienia, a dusza Zuzy została tu, uwięziona w czasie, który nie ruszył dalej. Adrian, który dotąd wydawał się najbardziej niewzruszony, rzucił się na kolana i zaczął krzyczeć, że to był tylko żart, że nie chcieli jej skrzywdzić. Ale cienie nie słuchały. Wokół nich rosło coś nienazwanego, ściany z kory, zębów i czarnych liści. Las zaczął zamykać się jak pułapka. Marta zniknęła pierwsza, po prostu rozpłynęła się, gdy jedno z dzieci chwyciło ją za szyję. Jej ciało zwinęło się w sobie, jakby zostało wessane przez wspomnienie. Staszek próbował uciec, ale jego nogi zapadły się w ziemię dosłownie, jakby pod nim otworzył się inny wymiar. Paulina została zabrana w krąg śpiewających dzieci, ich głosy tworzyły rytm, który wprawiał powietrze w rezonans. I tylko Igor pozostał. Leżał, przerażony, powtarzając w kółko przepraszam, mając nadzieję, że może to wystarczy. Ale cień Zuzy usiadł przy nim i powiedział, pamięć to więzienie. Teraz twoja kolej, żeby strażnik pozostał. Zasnęło mu się. A gdy się obudził, obóz wyglądał na nowy. Dzieci biegały, śmiały się, a wychowawcy rozstawiali namioty. Tylko jedno się nie zgadzało, nikt go nie widział. Mógł się poruszać, krzyczeć, dotykać rzeczy, ale nie miał wpływu na nic. Był duchem. Nowym elementem miejsca, które wymagało ofiary za zapomnienie. Po latach, gdy pojawił się kolejny list z pieczęcią sosny, nowa grupka przyjechała. A wśród nich chłopiec o imieniu Igor. Z zegarkiem na reku, który wskazywał dokładnie godzina 3:17. I z uśmiechem, który nie należał do niego.